Hejka, hejka, to Ewelka, dzisiaj piątek, piąteczek, piątunia, jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt pięć. I dzisiaj będę sobie jeździć całe dwanaście godzin. Tak dzisiaj nietypowo, ponieważ będę jeździć na aucie flotowym firmy erespartner. Czekam na mojego zmiennika. Umówiliśmy się prawie pod moim domem. Przyjeżdża po mnie, ja go potem odwożę do domu i startuję. Także bądźcie ze mną, wszystko Wam opowiem, jak to wygląda. I jestem ciekawa, czy dzisiaj mnie coś spotka ciekawego. O, jedzie mój zmiennik. W sumie zajebiście, bo można się odwieźć do domu i zacząć spod domu. Nie trzeba nigdzie łazić na autobus. Lecę. <clears throat> Tak się dzisiaj prezentuje moja fura. Przepiękna. Cześć! No jak tam Ci poszła dzisiaj dniówka? Dobrze było?
A, że tak, że tak powiem, owocna była.
Owocna? O, fajnie.
Owocna. Dużo kursów było, nawet nie były takie jakieś najgorsze.
Jakieś przygody? <laughs>
A przy wydawaniu pieniążków, jak to zawsze, trzeba mieć dużo drobnych, bo cały czas płacą tylko papierowymi klienci pieniędzmi.
No, ale najlepiej jak zaokrąglają, jak jest dziewiętnaście i dają dwadzieścia. Dobra, dobra, reszty nie trzeba.
No jeszcze napiwek dadzą, to już taki od siebie.
No właśnie fajnie, bo tutaj można się odwieźć do domu, nie trzeba na ten autobus zapierdzielać. Więc ta.
To jest największy plus.
Dobra, kochani, ja już odwiozłam Mateusza, a raczej Mateusz sam się odwiózł. No i okazało się, że nie wzięłam sobie kratki uchwytu na telefon, więc muszę wracać z powrotem do domu. Na szczęście koordynator tak ustawia grafik, że mieszkamy w miarę możliwości blisko siebie, ci zmiennicy, na, którzy sobie podają auto, więc ja mam dwa kilometry do domu, ale słońce razi, masakra. E, więc szybko jadę i zapierdzielam zarabiać kasiurę. Komforty, greeny, wszystko mam włączone, więc będzie się działo. <laughs> Słońce. A! Dobra, ja już sobie zrobiłam dwa kursy, jedę po trzeci. Coś w kamera mi się w ogóle zdupczyła, myślałam, że nagrywa, a nie nagrywa. So sad. Oj, nieładnie w takim miejscu kurs. Zajebiście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra. I będzie
Udało się, bo się zestresowałem, że może źle coś tam zaklikałem.
na plac nowy.
Tak.
Dobra.
Okej, o, dobra, jakoś się udało wymanewrować, trochę nielegalnie, ale...
Najlepiej. No tam kawałek jest przecież ta przerywana, więc tu wszyscy zawracają.
Co, na miasto?
Yy, taką służbową imprezkę mamy, taki mały jubileusz.
A, jubileusz czego?
Yy, Stowarzyszenia Budowlańców Mieszkań i Domów i
Firmy. Aha. Aha, fajnie.
okaże się. <laughs> Ale mam nadzieję, że tak.
<laughs> To buduje pan mieszkania?
Yy, nie, jestem po stronie obsługi deweloperów i pośredników nieruchomości.
Aha, okej.
Czyli wykonuję tam różne usługi dla nich, żeby yy, mieli możliwość łatwiejszego sprzedawania swoich produktów, czyli mieszkań i domów.
Mhm.
Brzmi skomplikowanie, ale...
<laughs> Brzmi poważnie.
<laughs> Tak.
<laughs> No, a lubi pan swoją pracę?
Yy, bardzo. Myślałem, że spędzę tu pewnie z dwa lata.
Mhm.
Leci piąty rok. No i na razie nie myślę, żeby cokolwiek zmieniać.
No jasne, fajnie.
Cały czas dużo radości, cały czas dużo takiej frajdy,
No,
która tak ładuje, nie? Baterię na co dzień, że chce się wstawać, więc jest o to chodzi.
no to jest najważniejsze, to jest bardzo ważne. <laughs> Dużo ludzi nie ma takiego szczęścia w tym kraju. <laughs>
No niestety, no kraj faktycznie pozostawia dużo do życzenia. Do życzenia.
No, a teraz kredyt dwa procent, no to chyba jest e, ruch. E, Tak, ruch.
Yy, Jest i on jest widoczny, ale ja troszeczkę się boję o tych ludzi, o sam kredyt.
E, czemu?
Mm, bo on za, za dobrze brzmi to wszystko z definicji, a sama sytuacja ona jest bardzo mocno powiązana.
No.
Rynek finansowy jest bardzo mocno powiązany z rynkiem nieruchomości i w momencie, kiedy powiedzmy dzisiaj jest ogłoszona inflacja, która tam spada do dziesięciu procent C P I i za chwileczkę jest szansa na realne obniżki w ogóle stóp procentowych, czyli te osoby, które miały zmienne, zmienne stopy w kredycie i im poszły powiedzmy te rata kredytu bardzo wysoko do góry, no to im powinna spadać za moment, a ci ludzie, którzy dzisiaj podpiszą zobowiązanie na dziesięć lat na tym poziomie stóp procentowych, no to oni będą nadpłacali, bo jeśli faktycznie spadnie dookoła powiedzmy mm, jednego punktu bazowego,
Mhm. Mhm.
no to oni będą płacili dużo więcej. Tak? Bo już dzisiaj zadeklarują, że powiedzmy nie, że będą płacili stałą, stałą ratę przez najbliższe dziesięć lat. Yy, no zobaczymy. No ja, ja życzę wszystkim, żeby faktycznie po prostu na tym dobrze wyszli, bo sam program jest bardzo dobrze rozpisany.
Dobra, to może pan tu wysiąść. Okej. Dzięki, no to udanego spotkanka i dużo y, pracy <laughs> owocnej.
Yy, dziękuję. <laughs> Rewelacja. Bardzo dziękuję, a pani życzę bezpieczeństwa przede wszystkim i konkretnych, yy, konkretnych tras.
Dzięki. Dzięki. <laughs> Dziękuję. Ludzi oczywiście co niemiara. No patrzcie, patrzcie chociaż przed siebie.
Dobra, i wyjeżdżamy stąd. Jestem mega ciekawa, jak tam obraz, czy to widać, czy nie widać. Ja w ogóle szukam sobie miejsca, żeby gdzieś przycupnąć. I mam zajebisty pomysł. Pamiętajcie, dzieciaczki, żeby mieć obie ręce na kierownicy, a nie jeździć tak, jak ja. <laughs> Nie no, a tak w ogóle na poważnie, no to kiedyś miałam taką sytuację, że pan mnie poprosił, żebym miała obie ręce na kierownicy. No ja mówię, no pewnie nie ma problemu. <laughs> I szczerze, było mi bardzo z tym dziwnie, wstyd się przyznać, ale jednak. Dobra, skręcamy w moje tajemne przejście. Dobra, i jedziemy sobie w moje miejsce. Tajemne przejście, już nie takie tajemne. Hipa! No w sumie to bym mogła stanąć, ale mi się nie chce tak parkować. Czekam na coś łatwiejszego. Tu, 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 tu. O, hehehe. No powiem Wam, nic tutaj nie bije. Zobaczę na grupie flotowej. Mamy taką grupę swoją. Mamy tu dostęp. Tak się tak wspieramy. Mm, mm. Dobra, mordeczki. Ja jadę dalej szukać kursów, trochę pokrążyć, bo widzę, że nic w centrum w ogóle o tej godzinie to się nie opłaca, bo jest dwudziesta, ludzie dopiero raczej tutaj zjeżdżają z obrzeżach, z obrzeży miasta, więc ja tak robię, że jak nie dostaję jakiegoś kursu, no to od razu jadę na obrzeża i coś tam próbuję złapać. No, ale powiem Wam, że to auto jest takie wygodne. Jednak hybryda to hybryda i automat i wszystko. Nie, w zasadzie to nie trzeba za bardzo myśleć w tym aucie. Wystarczy jedna noga. Ale R S to bardzo się wybił, bo już mają takich samochodów sto i to są same Toyoty Corolle. Hybrydowe i tak dalej. W zasadzie wszystkie wyglądają tak samo, są białe z logiem R S-a, ale jest chyba takich pięć, które są takie fioletowe z, z obrazkami. One się tak fajnie rzucają w oczy. Yy, może, może je spotkamy, to bym Wam nagrała, a jak nie, to, to macie zdjęcie. Yy, I <laughs> ja myślałam, że to jest jakaś Matka Boska, a to jest Wanda, Smok i... A w sumie, w sumie nie pamiętam, co tam jeszcze jest. Yy, to są w ogóle symbole Krakowa. No jedź panie, jedź panie, jedź, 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 masz pierwszeństwo. Coś chyba słaby ten piąteczek. O kurczę, o kurczę. Ja się zawsze boję tej drogi rowerowej, bo, te, e, bo tutaj rowery jadą też z, z obu stron. To jest chyba dwukierunkowa droga.
No złapałam sobie kursik i tutaj niedaleko za rondem Grzegórzeckim. A, więc jadę. W sumie bliziutko, no. Ciekawe, jak znowu wrócę do centrum, to tak będę właśnie jak jeździć na ping-ponga. Ale zobaczymy. O nie, o nie, o nie, Eleczka. Dobra. Uuu, się tak, ja to się tak zawsze boję, że, że ona wyjedzie nagle. Ale jednak y, ci młodzi, świeżo upieczeni kierowcy, znaczy ci, co startują na kierowcy, mają tego swojego instruktora, który tam na pewno im dobrze podpowiada. <laughs> No ale zawsze jak widzę tą Elkę, no to mam taki stresik. Pewnie nie jestem jedyna, ale nie wiem. <laughs> No już chyba i tu nie ma. To ja już sobie zawrócę, bo czas mi naliczy na Uberze. Dobra, czekamy. Dzień dobry, dobry wieczór. No i kolejny kursik. Patrzcie, dam sobie nawiguj. I mam w CarPlayu. Powiem Wam, że ostatnio sobie zdałam sprawę z tego, iż gdyż dużo przy, przy tym jak się wypowiadam, no to mówię yy, e. No i uświadomiłam to sobie oglądając vlogi, które dla Was kręcę. Dobra, pani już sobie poszła i ona zamówiła Uber for Ukraine, czyli z tego, co się orientuję, ona chyba dopłaca pięć złotych i Uber tą piątkę przekazuje na pomoc dla Ukrainy. Dobra, dostałam kurs, więc jadę. I ciśniemy, jesteśmy na Ruczhaju. Pędzę sobie Michała Bobrzyńskiego. O, tutaj tramwajek jest, nie wiem, czego widać. Złapałam kursik spod Atutu, jakiś dłuższy. Przyjechałam do Wronina. Dziewięć dyszek wyniósł mnie kursik. Dostałam dyszkę na piwku, więc super! <laughs> Mam odpalonego Uberka, ale chyba generalnie będę zjeżdżać na przerwę do domu. Odpocząć na jakieś, jakąś kolację, jakieś kanapeczki <laughs> i herbatkę. Kursu na Uberze dalej nie ma, ostatnia szansa. Okej, ja wracam po przerwie i dostałam prawie spod domu pana Marcina, więc jadę po niego. Pana Marcina udało mi się odwieźć i dostałam kurs w kursie. Patrzcie, jak blisko. Mam ledwo panią Anas, skończyłam, ledwo z panem, a tu już mi wpadła pani Anastazja. Także fajnie, mam kurs w kursie w zasadzie. No ogólnie to jakbyście szukali pracy w Krakowie, To polecam rozważenie tutaj floty w eresie. Żeby zacząć jeździć, wystarczy mieć swoje prawo jazdy, zaświadczenie o niekaralności, badanie lekarskie oraz psychotechniczne i zdjęcie do identyfikatora. Umawiacie się w biurze i no już resztę pomogą chłopaki w firmie. Nie wiem, czy widać, ale mam tu kurs, ale jest niekorzystny. Znaczy no daleko, nie? Chyba jeszcze się wstrzymam po prostu. Przed tobą fotoradar. Ograniczenie do siedemdziesięciu, ach, pojadę pięćdziesiąt dla pewności. Patrzcie, mnożnik jeden dwa. Super, ale po pierwsze wciul daleko, sześć przecinek osiem kilometra, no to ja podziękuję. I ja już tutaj patrzę na kody pocztowe. Kod pocztowy był trzydzieści jeden pauza dwa, czyli to jest północ Krakowa. Już będę się starała jeździć po centrum. Tutaj pokażę Wam coś, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj mam kody pocztowe, nie? trzydzieści jeden pauza dwa, tutaj jest, czyli północ Krakowa. O, Uber się tutaj mnie pyta, czy jeszcze jestem, ponieważ nie akceptowałam kilku przejazdów, muszę dać kontynuuj jazdę. Pada deszcz, a co to będzie oznaczać? Kursiki! Wii! O, modlniczka, nine. Ale już widzę, że tu się mnożnik pali, tutaj w tym obrębie. Dobra, biorę. O! W sumie, patrzcie, na Uberze pokazywało ponad trzy kilometry, a jak przeniosłam na Waze'a, to, to niecałe dwa. Patrzcie, miasto rozpalone, jeden dwa, z Krupniczej. Ja się połaszę na ten kursik, nie wiem, czy widać. I jadę po pana Pawła, kurde. Dobra, jedziemy. Kurczę, ale powiem wam, że przez ten deszcz nie widzę za bardzo linii tych na ulicy. Zobaczymy, czy pan Paweł będzie już na mnie czekał. Uuu. Pan Paweł jest na Starym Mieście. I mi się wydaje, że on nie zczaił, gdzie zamówił. I sobie tak klepnął. I teraz zdziwiony idzie. Zobaczymy, czy dojdzie. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Na jakie imię?
Paweł?
Dobra. Dzięki, do widzenia.
Dzięki śliczne, no, do widzenia.
Dobra, pan Paweł odstawiony. Ja dalej walczę, wracam na pustaka.
Nowa wiadomość od Julia, zaraz będę.
O kurde, nie wiem, czy to było słychać. Zaraz będę. Goodloot Podgórze?
Tak, dokładnie.
Dobra. Dobra.
Fajnie się pogadało z młodzieżą. No, generalnie to ja w weekend, w nocy lubię sobie brać kursiki, które yy, tak, albo są na wysokim mnożniku, albo są jakieś atrakcyjne, nie wiem, gdzieś bardzo daleko czy coś, albo takie, które są z niewielkim dolotem, czyli zaczynają się blisko i kończą się w centrum. Ponieważ, no, yy, większość kursów jest w centrum i mam yy, obniżone ryzyko, żebym musiała wracać z powrotem do centrum na pusto, tak zwanie. Bo czasem zdarza się, że dostaję kurs na Hutę i potem dostaję od razu z powrotem do centrum, no i to jest mega super, ale no ale przy, raczej małe są szanse na to. Ja mam dziś samych Pawełków. Trupta sobie tu do mnie. Czy w budynku jest? O! Trupta, trupta. Dokąd nocą trupta Paweł? Do Ewelki na wyprawę. No już prawie mi się kończy czas. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Długo pani czeka?
Nie, trzy minutki. Skąd Państwo przyjechali?
A, z Holandii.
To, za, to zależy.
Okej.
Z Holandii.
I tu na wakacje czy do rodziny?
Na wakacje.
Mhm. To dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy również.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc. Mi się udało złapać pana Romana i jedziemy. O. Dobry wieczór. Tak?
Przepraszam, Wojtek.
Dobry? Nie, nie, ja już mam pasażera. Generalnie to złapałam sobie lotnisko za Swoszowic, więc czekam tutaj sobie na pana. Wiesz co, to jak mamy tyle czasu...
No gdzie ci pasuje, to mnie wyrzuć tu sobie zaraz.
Dobra. Ja już jestem po kursie. Pana zawiozłam na lotnisko. Straszny młyn był do wjazdu na lotnisko, więc zdecydowaliśmy, że, że się rozstaniemy przed tym wjazdem. Piąta dwadzieścia trzy. Ja już pędzę do mojej zmienniczki, jeszcze muszę zatankować. To już nie biorę żadnego kursu. Aha. I weszło mi gazu za pięćdziesiąt dwa złote. Ekstra. Idę zapłacić. Jeszcze Wam powiem, że tutaj kierowca, jeżeli jeździ na flocie eres, to nie ponosi kosztów za paliwo. Mamy taką specjalną kartę, która jest załadowana i nią się płaci.
Dzień dobry. Ja za gaz z dwójki. Jeszcze dodatkowym plusem pra- pracy na flocie R S S to, że y, firma posiada swoich mechaników, czyli jakby w nocy się coś stało z samochodem, jakiś wypadek by był, no to jest oferowana pomoc dwadzieścia cztery godziny na dobę. Taki mechanik przyjeżdża, pomaga ogarniać auto, nawet do tego stopnia, że firma ma swoją lawetę, więc ona też przy-, może przyjechać i zabrać auto poszkodowane, a kierowca wtedy jest odwożony do domu. Ja przyjechałam pod Castoramę, ponieważ tu się umówiłam z moją zmienniczką. Ona tutaj zaraz przyjdzie, zacznie pracę, tylko najpierw ja się odwiozę do domu tym autem. Dobra, to ja już się z Wami żegnam. Dzięki, że mnie oglądaliście. Do zobaczenia za tydzień. Czołem. Ja idę spać.